Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w czwartą niedzielę Adwentu. Dobrze wiemy, że Adwent trwa cztery niedziele. A więc, moi drodzy, już za chwilę, już niedługo Boże Narodzenie. Chyba ten moment, na który wszyscy czekaliśmy, poprzez udział w naszych roratach, poprzez modlitwę, poprzez nasze postanowienia. Boże Narodzenie to wielka radość w ludzkim sercu, dlatego że rodzi się Bóg, Chrystus, przychodzi do człowieka, przychodzi, by rozproszyć ciemności naszego życia. Pamiętamy dobrze postać Jana Chrzciciela, który mówił, że przyszedł, prosto, mówił, aby prostować ścieżki dla Pana. Prostujcie ścieżki dla Niego. I naszym zadaniem konkursowym było właśnie pytanie, jak mogę prostować ścieżki dla Pana Jezusa, który przychodzi, ścieżki mojego życia. Pięknie pisaliście. Ktoś napisał, że przez dobre uczynki. Ktoś napisał, że poprzez to, że drugiego człowieka, kolegę, koleżankę przyprowadzę na roraty. Mogę prostować ścieżki, kiedy pójdę do spowiedzi świętej, aby Pan Jezus miał dostęp do mojego serca. Pisaliście, że więcej się pomodlicie w tym czasie Adwentu, aby Pan Jezus znalazł miejsce w naszych sercach. Piękne odpowiedzi były, różnorodne były te odpowiedzi. Dlatego też wylosujemy jedną osobę, która ten konkurs wygra, która wygra nagrodę główną. Moi drodzy, spróbujemy rozlosować. Zobaczcie, mamy tych kartek. Zachęcam znowu nowe osoby do tego, aby pisały rozwiązania. I to jest Daria Szmukała. Daria Szmukała wygrała konkurs Priest kropka p l. Moi drodzy, bierzcie udział w tym konkursie. Bardzo ładne są nagrody, które możecie otrzymać, ale przede wszystkim też satysfakcja, że rozwijam się duchowo. To jest dla nas też przecież bardzo ważne. No i przechodzimy do Ewangelii z czwartej niedzieli Adwentu. Moi drodzy, Bóg posyła anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł przychodzi, znamy pewnie z lekcji religii już od pierwszej klasy szkoły podstawowej tę Ewangelię.
Anioł przychodzi do Maryi i mówi: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. No tak, a Maryja się zmieszała. Maryja się no, zdziwiła nawet, pewnie i zlękła zobaczyć Archanioła. Pewnie każdy z nas by się, e, by się przestraszył, kiedy by zobaczył anioła, bo by nie wiedział, co, nie wiedział, co teraz się dzieje. I Maryja właśnie też przelęknięta patrzy na niego, a Archanioł mówi: nie bój się, Maryjo, nie bój się, Maryjo. Znalazłaś łaskę u Boga, oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Tak jest. I zobaczcie, Maryja później się pyta, jakże to się stanie, skoro nie znam męża? Anioł odpowiada: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego ochroni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta jest już w szóstym miesiącu ta, która, którą uważano za niepłodną. I wtedy co Maryja mówi? Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. I wtedy odszedł od niej anioł. Moi drodzy, najpiękniejsze tak w historii zbawienia. Kiedy Maryja godzi się na to, aby stać się matką naszego Zbawiciela, matką Jezusa. Czy to nie jest piękne? To Maryi tak. Maryja zaufała w stu procentach Panu Bogu. W tym momencie e, zwiastowania Maryja zaufała Panu Bogu, swoje tak dla Boga wypowiedziała. Warto sobie pomyśleć, moi drodzy, czy ja również moim życiem mówię tak dla Boga. Tak dla Boga. Jako dziecko, jako młodzież, może oglądają nas również rodzice, to też stawiam to pytanie, czy jako rodzic mówię tak dla Pana Boga w mojej rodzinie. W mojej rodzinie. Czy mówię tak dla Pana Boga? Jakże dzisiaj brakuje nam e, takiego sposobu myślenia, takiego bardzo pozytywnego, takiego zaproszenia Boga na nowo do naszego życia. Myślę, że Boże Narodzenie jest ku temu dobrą okazją, by odnowić tą relację z Bogiem, z Chrystusem, który przychodzi na ten świat, przychodzi do ludzkiego serca. No i moi drodzy, dobrze wiemy, już też wszystkie dzieci o tym wiedzą, że Pan Jezus nie narodzi się już w betlejemskiej szopie, która będzie w naszych kościołach, bo tam będzie figurka Pana Jezusa, tam będzie figurka świętego Józefa, Matki Bożej, tam będą figurki różnych zwierząt, ale Pan Jezus ma się narodzić w moim sercu.
W moim sercu. W moim sercu ma być Boże Narodzenie. Dlatego wielki apel, moi drodzy, wiem, że pewnie oglądają nas ci, którzy chodzą do kościoła, ale zobaczcie, że kiedy nie ma w te święta Bożego Narodzenia Pana Jezusa, to znaczy, że co to są za święta? Jeżeli nie ma w Boże Narodzenie Jezusa, nie ma mnie na Eucharystii, nie ma mnie w Kościele, to co to są za święta? Bez Jezusa żadne święta. Dlatego, moi drodzy, potrzebujemy tej odpowiedzialności za moją wiarę. Jeżeli świętuję Boże Narodzenie, to znaczy, że świętuję je w Kościele, we wspólnocie, z sakramentami, z oczyszczonym sercem, przez spowiedź świętą i przyjmuję Chrystusa w komunii do swojego serca. Wtedy jest Boże Narodzenie. Wtedy jest Boże Narodzenie. A więc, moi kochani, życzę Wam, aby ten czas świąt, który już rozpoczynamy w tym tygodniu, był dla nas wszystkim przyjęcia, przyjęciem na nowo Jezusa Chrystusa do swojego serca, do naszych rodzin. Niech to będzie odnowienie wiary w naszych domach. Niech ten czas nie będzie stracony tylko przy stole zastawionym jedzeniem, ale niech to będzie czas, który będziemy tracić przy stole eucharystycznym dla Chrystusa i dla naszej wieczności. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.